Przeskanować. Czy on jest patrolu?
Serio? Nie wiem. No nie wiem.
Live, tak?
A ty? Nie, nie.
Nie, ja
Wyobraźcie sobie, że jesteście nastolatkami. Macie trochę wolnego czasu. Możecie przeznaczyć go na oglądanie seriali, granie w, nie wiem, Lola. To jest absolutnie największy pożeracz czasu na świecie. Na czytanie książek, nie wiem, na chodzenie na siłkę, albo nawet oglądanie i robienie brainrotowego kontentu. Ale na drodze świadomej decyzji wybieracie jednak założenie odblaskowej kamizelki. Kamizelka ta ma napis SZON Patrol. Chodzicie po miejscach publicznych, zaczepiacie Bogu ducha winne dziewczyny w waszym wieku,
Czy on jest patrolu?
w domyśle poszukując tak zwanych szonów. Czy muszę tłumaczyć ten termin? O stary. Ostatnio na Donaldzie ukazał się taki oto artykuł. Zabawa w SZON Patrol z TikToka przeraziła dorosłych, bo zaczęła się wymykać spod kontroli. <laughs> Mamy tutaj tak naprawdę jakichś chłystków w kamizelkach odblaskowych SZON Patrol. Dziecko, przecież ty jeszcze nawet dziewczyny za rękę nie trzymałeś. Ostatnio na polskich ulicach oraz w miejscach publicznych coraz częściej widywane są grupy chłopców wyposażone w kamizelki oraz inne akcesoria z napisem SZON Patrol. Ich celem ma być wypatrywanie dziewczyn nazywanych obraźliwie szonami. Tym określeniem zazwyczaj opisuje się młode kobiety, które prowadzą rozwiązłe życie towarzyskie lub starają się przyciągnąć uwagę wyzywającym stylem ubioru. Nastolatkowie coraz częściej nazywają jednak szonami te kobiety, które nie uważają ich za atrakcyjnych lub po prostu nie odwzajemniają ich zainteresowania. Ach, zaklęty i tak dobrze znany krąg typu siema, chcesz coś pobajerować? Nie, spadaj, nie lubię cię. Ty przebrzydły szonie, ty ladacznico. Jak możesz mnie nie lubić? Mnie, tak wspaniałego człowieka o tak genialnej osobowości. Nowy trend wywołał zarówno falę zainteresowania, jak i krytyki, szczególnie ze strony dorosłych. Uwagę zwrócił na to m.in. ekspert w dziedzinie komunikacji internetowej Wojtek Kardyś, który wskazał, że SZON Patrole ostatnio zyskują na popularności. Zauważył, że powstawanie tego typu grup to efekt toksycznej manosfery. W jego ocenie do SZON Patroli dołączają ci nastolatkowie, którzy wpisują się w definicję redpilowców. Chodzi o młodych mężczyzn, którzy mimo prób nie mogą znaleźć partnerki życiowej i starają się wymyślić jakieś racjonalne wyjaśnienie, dlaczego kobiety się nimi nie interesują. No, mieliśmy już prawie dwugodzinny film na temat tego, jak czerwona piguła szkodzi chłopakom i tutaj mamy bezpośrednią konsekwencję tego typu właśnie myślenia. Oczywiście nie mylmy tutaj porządków, to nie jest tak, że chłopy, którym blisko jest do ideologii redpillowej, nie mają kontaktów z kobietami albo w ogóle nie mają partnerek życiowych, albo nigdy nie mieli. Bardziej tutaj chodzi o pewien zestaw wartości, który oparty jest na absolutnie wypaczonej przez internet wizji męskości. Ale kontynuując, to nie jest do końca tak, że wszystkie te chłopy nie mają żadnego kontaktu z kobietami. Czasami wręcz przeciwnie. Problem jest taki, że na podstawie wartości, które przejawiają, no niestety przyciągają do siebie te dziewczyny czy te kobiety, które potwierdzają im jakieś założenia, czyli na przykład wszystkie dziewczyny lecą na kasę, albo jak tylko jakaś dziewczyna zauważy, że w jej pobliżu jest lepszy samiec ode mnie, no to odejdzie do niego. Okej, ale zabrnąłem trochę za daleko. O czym my w ogóle tutaj mówimy? Przecież to jest grupa dzieciaków, która, jak się spodziewam, dopiero wchodzi w pole relacji romantycznych. Sorry chłopaki, ale mam dla was złą wiadomość. Jeżeli do tej pory na tym polu wam nie szło, to w tym momencie naprawdę sobie przesraliście.
W tym momencie to już jest dla was kaplica. Odwalając takie rzeczy, po prostu fizycznie nie jesteś w stanie przyciągnąć do siebie fajnej dziewczyny, czy w ogóle fajnego partnera. Każda jakkolwiek ogarnięta dziewczyna stwierdzi: stary, co ty w ogóle odpierdalasz? Co ty kurwa robisz? Kim ty w ogóle myślisz, że jesteś w tym momencie? I oczywiście nawet jeżeli te chłopaki, nie wiem, nie utożsamiają się bezpośrednio z Red Pillem, to to jest naturalna konsekwencja właśnie tych wartości, które przynajmniej ta wydawałoby się najbardziej wypaczona wersja Red Pillu, jakieś Andrew Tate i tak dalej, promują. Pomimo tego, że mamy tutaj absolutnie zupełnie inny kaliber, z jakiegoś powodu nie mogę pozbyć się skojarzenia z serialem Dojrzewanie, który zaczyna się od bardzo mocnej zbrodni popełnionej przez bardzo młodego, nastoletniego chłopca. I właśnie w tym serialu mamy wgląd w młodzież, która jest wychowana na tego typu treściach. Na szowinizmie, na pseudomęskości, na zestawie stereotypów i na zestawie przekonań na temat płci przeciwnej, które to przekonania zastępują im doświadczenia na tym polu. Bo młodzi chłopcy wchodzą w dorosłość z przeświadczeniem, że dziewczyny chcą tylko twojej kasy, są szonami, odejdą do pierwszej, lepszej, silniejszej jednostki od ciebie. Stąd też ten fetysz władzy, potęgi, hegemonii. No i to po prostu przepiękne rozdwojenie jaźni. To znaczy dokładnie te dziewczyny, które oni szykanują, to są dokładnie te same dziewczyny, które, umówmy się, które im się podobają, do których chcieliby jakoś zarwać, ale po prostu nie potrafią w inny sposób niż ten szowinistyczny, agresywny. Nie potrafią tego w ogóle przyznać przed sobą i nie umieją obsłużyć tych emocji, bo dostali już narzędzia z internetu, od red pillowych guru. Nie no, to jest jakieś... To jest chore. Jego zdaniem powstanie SZON Patroli to kolejny przejaw nienawiści do kobiet wyrażanej przez tego typu mężczyzn. Zwrócił on jednocześnie uwagę na to, że pojawianie się w miejscach publicznych z akcesoriami wskazującymi na przynależność do tej grupy nie rozwiązuje problemów współczesnych chłopaków, a jedynie generuje zysk dla firm. To będzie znowu prowadzić do jeszcze większej samotności, a stąd już droga prosta do depresji i innych problemów psychicznych, napisał Kardys. Jedynie kto tu wygrywa, to osoby, które potrafią zmonetyzować takie trendy, jak na przykład sprzedawanie kamizelek odblaskowych, które rozchodzą się jak świeże bułeczki. Ja pierdolę. Wyobraź sobie, że dostajesz kieszonkowe od rodziców i pieniądze matki wydajesz na kamizelkę SZON Patrol. Oh my god. Nie wytrzymam. Jedynie kto tu wygrywa, to osoby, które potrafią zmonetyzować takie trendy, jak na przykład sprzedawanie kamizelek odblaskowych, które rozchodzą się jak świeże bułeczki. Gratuluję mocnego kręgosłupa moralnego, podsumował.
Przeskanować.
Czy on jest patrolu?
No nie wiem.
Live, tak?
Nie, nie.
Nie, ja
Sprawę skomentowała również Kinga Szostko, która zajmuje się analizą oraz monitoringiem mediów społecznościowych. Opublikowała na wpis na platformie LinkedIn, w której wskazała, że zabawa nastolatków wymknęła się spod kontroli, o czym świadczy coraz większa liczba chłopaków pojawiających się w przestrzeni publicznej z gadżetami SZON Patroli. Szczególnym problemem jest to, że szonami nazywane są również dziewczynki w bardzo młodym wieku. Chodzi m.in. o trzynastolatki, których zachowanie nie powinno jeszcze zwracać uwagi mężczyzn. Dochodzą nas słuchy o pierwszym samobójstwie dziewczynki umieszczonej na takiej stronie. Gościu, 13-letnia dziewczynka. Większość osób w tym wieku jest jeszcze dosyć daleko przed inicjacją. Na tym etapie, w którym bardzo silnie kształtuje się twoje ciało, nie do końca wiesz, co się z nim dzieje, próbujesz się jakoś odnaleźć w tym dziwnym świecie, próbujesz zrozumieć, co to znaczy być kobietą, jakie są role społeczne, jakie są relacje i tak dalej. Nie no, Ekspertka wskazała także, że w odpowiedzi na toksyczne zachowania chłopców zaczęły się kształtować grupy dziewczyn nazywających mężczyzn babiarzami oraz cwelami. Aktualnie nie wiemy, jak zatrzymać proceder, bo Meta ma w głębokim poważaniu zgłoszenia i nie usuwa powstających jak grzyby po deszczu kolejnych szonowych profili, podsumowała. Chyba jedyną drogą na zatrzymanie tego jest po prostu zrozumienie, że to jest straszna siara, no nie? Że to jest żenada. Że to nie jest tak, że najbardziej w tej sytuacji to te dziewczyny się powinny tego wstydzić. To jest zupełnie na odwrót, stary. <laughs> Co ty robisz? Chłopie, jeszcze nie masz włosów na jajach, nawet nie znasz znaczenia tego słowa i chodzisz <laughs> w odblaskowej kamizelce po galerii SZON Patrol. Wiecie co, mam pewne przemyślenia, do których popchnęliście mnie wy odnośnie mojego poprzedniego filmu o Peaky Blinders po roku w Polsce. Pojawił się tam argument o tym, że powinniśmy skończyć z kulturą cringe'u. I z tego, jak ten film zrealizowałem i co tam zawarłem, nie jestem z tego w 100% zadowolony ani dumny, ale jeżeli mielibyśmy w jakimkolwiek stopniu kulturę cringe'u utrzymać, to ma ona swoje miejsce. I jej miejscem ewidentnie jest temat gówniarzy, którzy chodzą w koszulkach odblaskowych z napisem SZON Patrol. Gówniarzy, którzy nigdy pewnie jeszcze dziewczyny za rękę nie trzymali. To jest w zasadzie problemem tej całej sprawy. I smutną konsekwencją będzie też to, że prawdopodobnie przez to, co robią, długo jeszcze takiej ręki nie potrzymają. <laughs> Pewne elementy kultury cringe'u są potrzebne do kontroli społecznej, czyli regulowania pewnych zachowań, które w społeczeństwie się na przykład popularyzują, a które na przykład nie są przestępstwem albo nie są ścigane z tego tytułu. Więc mieszanka beki i nawet jakiegoś rodzaju odrazy jest tutaj wskazana. Powinniśmy się wszyscy na to umówić, okej? <laughs> Kinga Szostko pisze: SZON Patrol, czyli nowa internetowa zabawa, która jak zwykle wymknęła się spod kontroli. Nie wiem, czy tutaj w ogóle była szansa na jakąkolwiek kontrolę, że to jest kontrolowana zabawa. Samo to, że w ogóle taka zabawa się zrodziła, jest już problemem. Jest emanacją szerszego problemu. Poranny SMS od jednej z dziennikarek. Co to jest ten SZON Patrol? Dasz mi znać? Uświadomił mi, że temat zaczyna rozpędzać się niczym tornado i trzeba dać znać, że nasz zespół i nie tylko nasz pracuje nad tematem dość intensywnie i to od kilku dni. SZON Patrole pierwotnie polegały na wakacyjnych spacerach po różnych miejscach i wyłapywaniu nastolatek ubranych i zachowujących się w wyzywający sposób, nazwanych w młodzieżowym slangu szonami. Niestety zabawa na przestrzeni ostatnich kilku dni z TikToka przeniosła się do Mety. Facebook, Instagram i aktualnie obserwujemy zatrzęsienie codziennie powstających profili SZON Patrol. Tutaj miejscowość. Co się dzieje na tych profilach? Dzieci krzywdzą inne dzieci, publikując ich konta znalezione w social mediach, opisując je w wulgarny sposób oraz głosując, które z nich jest gorszym szoniskiem. Pojawiają się również analogiczne dla płci konta z babiarzami lub cwelami, na których krzywi się również chłopcy. Dochodzą nas słuchy o pierwszym odebraniu sobie życia przez dziewczynkę umieszczonej na takiej stronie, natomiast potwierdzamy na ten moment te doniesienia. Aktualnie nie wiemy, jak zatrzymać ten proceder. Kids Alert w przyszłym tygodniu podejmie się poinformowania rodziców o sytuacji. Jak to czytam, to od razu <laughs> kojarzy mi się książka Władca Much o tym, jak to dzieciaki rozbijają się na bezludnej wyspie i zaczynają tam organizować swoje życie. Nie ma tam żadnych dorosłych i bardzo szybko sytuacja eskaluje. I z dzieciaków wychodzi absolutnie to, co najmroczniejsze, najbardziej pierwotne instynkty, próby dominacji, próby gnojenia innych, dzielenie się na obozy. To jest dokładnie to. Tylko że tą bezludną wyspą, bez rodziców, którzy, jak powtarzam już chyba Po raz tysięczny na tym kanale, nie do końca mają dostęp do tego, co się dzieje. Nigdy nie będą mieli pełnego dostępu do tego, co się dzieje pomiędzy dzieciakami. Tą bezludną wyspą jest właśnie internet. Bezludną i bezrodzicową wyspą. Zresztą około 2 lata temu, kiedy tu Andrew Tate zaczął być tak bardzo popularny w internecie, nauczyciele m.in. brytyjskich szkół zwracali uwagę na wzrost pewnych niepokojących zachowań pośród dzieciaków. W poniżających tekstach nauczyciele obserwowali takie zachowania jak na przykład przygważdżanie koleżanek do ściany czy zabieranie im telefonów. Zdarzały się na przykład sytuacje, gdzie uczeń pisał wypracowanie wychwalające Andrew Tate'a i jego przekonania, że na przykład kobieta jest własnością mężczyzny. Oczywiście można to podciągnąć pod jakieś pajacowanie w tym wieku. Dzieciaki w tym wieku po prostu robią różne głupie rzeczy, nieprzemyślane, edgy. Ale trzeba się też zastanowić, skąd takie zachowania się biorą. Bo akurat w takich przypadkach konsekwencje, jak czytaliśmy w artykule Donalda, mogą być ostateczne. Naprawdę. Szczerze, ten przypadek nie dziwi mnie aż tak bardzo. Był stosunkowo łatwy do przewidzenia jako konsekwencja po prostu tej całej kultury wyrastającej na toksycznej manosferze, na tych częściach internetu, które na piedestał wstawiają różnych dziwnych guru, którzy zbierają żniwa na problemie samotności, problemie trudności w odnalezieniu się w relacjach z rówieśnikami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Skanować.
Czy on jest patrolu.